Drodzy Państwo, trener Milija Bogicević i Arvydas Eitutavicius. Myślę, że bohater tego meczu. Meczu zakończonego wynikiem 82-69 dla Anwil Włocławek. Anwil pokonał jeszcze niedawnego lidera tabeli. Tydzień temu pokonał mistrza Polski. Jestem ciekawy, czy trener Milija Bogicević wystawiłby swojej drużynie właśnie szóstkę, czyli tak jak w skali szkolnej 6 zwycięstw pod rząd.
Dobry wieczór przede wszystkim. Pierwsze, co bych chciał powiedzieć, jest da wielkie, naprawdę wielkie gratulacje i dziękujemy kibicom. Ten impuls, który ten zespół potrzebował, dostaliśmy dzisiaj taki zastrzyk od nich, że naprawdę dużo, dużo dziękuję w moim imieniu, imieniu zawodników i zarządu klubu. Dziękuję jeszcze raz. Mislim da je ovo jedan najlepszy mecz, który je zespół mój zagrał do teraz. Mislim, że smo zaczęli bardzo dobrze u odbroni, da smo narzucili nasz rytm, który smo chcieli mać. Duże nam je brakowo, ne powiedzieć, Seid Hajrić. Pomogao je Mateusz Bartosz, grał 20 minut na boisku, naprawdę i on se starao jak da je do te pore dostawał šansu. Mislim, druga rzecz je obiecni Arvydas, który jest malo otwarte sytuacje, wykorzystał, trafił człowiek punkty. Mislim da je celi zespół izwojował to zwycięstwo. No, skupili smo se na Filipu Deleviću tak najbardziej. Cela taktika tak naprawdę bila jak zatrzymać Filipa. Wiemy, da u ostatnia 3 lata Filip, kiedy przyjdzie tutaj, to jest zawsze ponad 20 punktów i da se często zdarzalo da Trefl wygra. Jeszcze raz dziękuję kibicami i mam nadzieję, że na przyszłym meczu, obojętno z kim będziemy grać, będzie taka sama atmosfera. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Arvydas, what's your opinion about the game? Please, mic.
You're gonna translate?
I will translate.
Okay.
You can speak Polish.
Polish? No. Of course, first of all, thanks to all fans for coming and support us. We knew it's gonna be a tough game, but
Czyli Arvydas zaczął od tego samego, od czego zaczął trener, czyli podziękowania dla kibiców za wsparcie w tym meczu. Anwil wiedział, że to będzie dla nas trudne, trudne spotkanie.
We knew the way they play on defense, the way, their leaders. So, but I think everybody who played today, Say didn't play, but like Coach said, Mateusz played and he got 6 rebounds. So everybody did their job, I think, today, and it's a great win for us. And everybody know now that whoever comes to our house, it's gonna be big problems. <laughs>
Czyli wiedzieliśmy, że Trefl jest silnym zespołem, znaliśmy ich mocne strony, znaliśmy ich liderów, wiedzieliśmy, jak lubią grać w defensywie. Potrafiliśmy to wykorzystać. Duże ukłony do Mateusza Bartosza za 6 zbiórek, które zanotował pod nieobecność Sejda Hajricza, bardzo pomógł drużynie. No i okazuje się teraz, jest to sygnał do drużyn pozostałych Tauron Basket Ligi, że Anwil jest mocny i należy też czuć przed nim respekt. That's all. Thank you very much. Czy Państwo macie pytania do naszych gości? Proszę bardzo.
Pytanie do pana trenera. Panie trenerze, zaskoczył pan wprowadzeniem w pierwszej piątce Michała Sokolowskiego. Jaka była przyczyna? Dlaczego? W związku z jakiej, jak to wytłumaczyć?
Pa ja sam ga pušio i u ostatnim, dobro je igrao je na ostatnjem meczu i ja sam otwarto powiedział da liczim na to da njegov pierwszy występ z moje neke, da jest mladi zawodnik i jak ja to obserwujem, że to, što je meni bilo najważniejsze, da se nije przestraszył, da je wziął i znowu imao dwie zbirke za 6 minut, da sam video da može u odbroni, ima šibke noge, on je mobilni chłopak, który tak.
Bo wcześniej Michał nie grał po prostu.
Trenowali smo tak da sam ga ustavljao, żeby u defanzivi, u toj zbirci imao pomoc njegu. Mislim da je dzisiaj zaskočio punktima, to nije bilo planowane od razu da bi igrali na njego, ali odwažio se chłopak, video miejsce da jest pod koš, pokazao da može i to zrobić i też dostaje plusa, odnosno da možemo nadal liczyć na niego.
Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania?
Ja mam pytanie, Seid Hajrić, coś więcej na temat jego
Proszę.
Zdrowia.
Pa dobro, Hajrić, da vam powiem, ta kontuzja još mija. Da smo dzisiaj, ne wiem, natisnuli albo zdecydowali da wejdzie na boisko, da będzie u zespolu, to bi wyszedł. Ale postanowili smo lepiej podać czasu da se to zagoi jak trzeba i da po prostu oszczędzimo tego zawodnika, jer imamo mecze, gdzie Seid będzie bardziej potrzebny nego dzisiaj. Oni nie mają taką dominantną piątku, która gra plecami do kosza, gdzie Seid jest takim zawodnikiem, który może ustać. I po prostu dali smo radę sa Mateusz Bartoszem na tom meczu. To
Tak jak dzisiaj grał Anwil, chciałby pan go widzieć zawsze? Czy jeszcze coś by pan poprawił?
Pa, oczywiście, mislim da, słuchaj, ja teraz nie będę u zespolu prowadzić jaku, nie wiem, euforiju, da smo na topu ili to. Nismo na topu, mi imamo još dużo rzeczy, które musimy poprawiać po prostu, mi idziemy krok po kroku. To, czego ja ne bi zmienio i ja cijeli czas powtarzam <laughs> zawodnicima, to je podejście i ta energia, którą na tu chwilę mislim da mamy bardzo dobru i da smo już zrobili jakąś hierarchię u tom zespolu, która je brakowała wcześniej. Znači ko co robi, a ko po prostu jest zawodnikiem, który od czego. Mislim tak, ak ste me zrozumieli, o co mi chodzi. Widać, ko jest liderem, ko pociągnie zespół, ko robi przewagę, ale też widać po tych asystach, 17 asysta da smo mali, że bardzo zespolowo gramy i da se chłopacy bardzo dobrze dele piłką, także będziemy tym kierunkiem chodzić.
Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo.
Do Arvydasa. 17 punktów w jednej kwarcie, to jego rekord w karierze, czy miał już?
17 points in one quarter, is it your record?
No.
In career.
No.
In career?
No, I had I think like 29 in Ukraine in 2 quarters.
Czyli 29 punktów rekord, ale w dwie kwarty, in two quarters.
Oh, okay. In one quarter, yes, I think it's a record.
One quarter.
Tak, w jedną kwartę rekord, 29 punktów podczas gry na Ukrainie w dwie kwarty zanotował. Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, dziękuję tym optymistycznym akcentem. Thank you very much.